Tym koncie na telefonie będziemy grali od zera. Tak, przed chwilą, znaczy w sumie przed chwilą, założyłem tu konto i mam to konto na telefonie. To jest telefon, czajcie. I my będziemy grali nawet tu, o, widzicie, mogę pomachać wam tym. Yy. Tu mamy nawet F P S-y, zero F P S. Jak zero F P S-ów, jak normalnie gra działa płynnie. Widzicie to? Patrzcie. O, tu są... Pokażę wam tym nawet. Tym jest mi łatwiej. Tu są F P S-y, tylko że oni mi dają trade, a ja nie mam żadnego peta do tradowania. Już tego im nie mogę dać, bo, bo wtedy i tak trade nie wyjdzie. Mhm. Przestań. Bo cię zaraz zgłoszę, że przeszkadzasz. Przeszkadza innym chłop. dwadzieścia procent. Fajnie, fajnie. O, bi. On się nazywa pomocnik, bo będzie mi pomagał przez całego peta i go nigdy nie skasuję, ok? Umowa, umowa. Nigdy nie skasować tego peta. <coughs> Co ja zrobiłem? Skiny do dechy? Ja nie mam dechy. Wow, kotek już to prawie zbił. Jeden kot bije po dwa, widzę po jeden. Pick up, pick up pięćset ops. Juhu. Uhu. Next update. Za to są sekundy. Minuty, godziny, dnie. Za jeden dzień. Jutro będzie update. Jutro będzie update. Sobie to przeszkadza. Mm. Za chwilę ich zgłoszę, to i to tak nie żartuję. Mogę? Nie mogę.
To sa... Fib. Czymkolwiek jest jego nick. Za ten kot jest wolny, on gdzieś tam idzie. Dobra. Dotarł do skrzynki wreszcie. Jakby ktoś mnie poratował nawet kotem, ale nie, tu, tu nie przyjmuję żadnych petów. Bo to ma być od zera do milionera. Tu. Ja mam autojumpa? Od kiedy? Nie, jeszcze raz mi ktoś wyśle coś do tych. Ja poczekajcie chwilę. No patrzcie, no co za chłop wysłał trade'a znowu. Dobra. Daruję. Jeszcze daruję. Wkurzają te typy. Widzą, że mam jednego peta. Halo. Nie widzicie? Wy tam macie taką tabelę. Ja nie mam. Pewnie w Tech Worldzie siedzicie. Jak jakieś małpy. Nie, no po prostu zgłaszam. Poczekajcie. Dobra. Skończone. Hmm. Dobra. Zbij mi to jeszcze. Eee, jeszcze raz i go zgłaszam, naprawdę. No nie. Nie, dobra. Patrzę, na waszych oczach to robię. Kurde. Nie. Jezus, napiszę mu na czacie. Albo nie. Nie, po prostu mi nie wysłał trade'u. Co, nubie? Nubskie masz pety, wiesz. Na kompie mam lepsze. Znaczy masz jednego takiego... Nie, to jest zwykły. Elo. O, wreszcie to mi wypadło. No, wyślij.
Fajnie. Teraz będzie pięćset orbów. Jej. Czemu wy jesteście u góry? Dobra. Nie. No. A skąd ja tyle tego mam? Otworzę sobie tak. Zaraz go zblokuję. Nie, dobra, go blokuję. Już mnie tak będzie wkurzył. Jak się blokowało? Jak się blokowało? Się nie mają disable. No i co? Aha. No i co? No i właśnie. Jeszcze mogę to jajko. Golden Cat. To nie tak najgorzej. Mam już w miarę fajne pociochy. Pociochy mnie gonią. Miał być pies. Tak, miał być pies tu pomocnikiem. Ale okazał się nie być psem, ponieważ coś się zepsuć i nie chciało mi wybierać psa. Chciał mi tylko wybierać królika lub tego, nie? To ja mogłem przejść do następnej krainy, ale nie zrobiłem tego, ponieważ tam bym nie mógł i tak nic zrobić, więc teraz zrobię trika, który mam nadzieję, że jeszcze działa na pecie. O, jest, działa. Znaczy przynajmniej dla mnie działa, bo tak się da lepsze sposoby. A ten kot jest wolny, a tu trzy biją już. Oni tak dziabią, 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 że tak robią. Teraz biję w mikrofon, nie? Jednym palcem. <laughs> Jak to brzmi w ogóle. Jeszcze biegnie pomocnik, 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 pomocnik. Pomocnik to jest hit. Hit internetu, pomocnik, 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 pomocnik. Mam tyle w ogóle. Nie. O nie, jesteśmy zgubieni. Jesteśmy zgubieni, to bardzo. Jesteśmy zgubieni. Jesteśmy zgubieni.
Daj to! Daj mi! No i to, daj. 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 No daj to, patrzcie, jak będę szybko klikał. No. Nie wiem, co to był za dźwięk. Bum, bum. O, tak, jeszcze nie ma teleportu. Co? Idę odblokować sobie daną krainę, bo nie wiem, co tam było trzeba i bo nie pamiętam. Ile trwa odcinek? dziesięć minut, o panie, jak to duże. Ile? Ile? Poskaczę po jajku. Poskaczę po jajku. Jeszcze nie, już nie działa skakanie po jajku. Czy przeskoczę wszystkie jajka. Patrzcie, już odblokowałem ostatnią krainę, więc przeszłem całego peta, popatrzcie. O, widzicie? <laughs> Nie, no nie. To by był koniec, niestety. Nie wiem, skąd ja mam w ogóle to. Dobra, mniejsza. Mam piętnaście tych, tak więc odblokuję sobie wejście. Coś boli. Dużo mogę dać.
Nie, nie. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Golden Piggy. Świnka Piggy. Okej, taktyka na, na, na nuba. To robię taktykę na nuba. Ciekawe, czy dobrze działa. Nie, już chyba nie działa. Musimy podejść. Hmm. Nie wiem, co ja robię. Kurde. Źle powąchałem. Ciekawe, co ja tam wyczułem. Jezus, co ja robię? Hmm. A, to jest inne jajko, no to to mi się bardziej opłaca. <laughs> Co ja zrobiłem? To jajko kosztuje cztery, a to jajko dziewięć. Jakim to cudem? Małpa. Czy wiewiórka. Małpa. Ludzie otwierają te pety i jest takie czterdzieści osiem milionów na coś. No to będzie koniec tego odcinka. Yy, na razie.